Summer's coming down. I would sail across the East Sea just to see you on the far side.
Cześć wszystkim, z tej strony Zoku, a to jest kolejny odcinek Nekros Challenge. I kontynuujemy sobie właśnie ten challenge na mapie tej samej co poprzednio, czyli Harvest. Nie wychodziłem z tego serwera, widzicie, mam tu wszystko, co miałem, całe statystyki. Mimo wszystko kontynuujemy sobie tutaj, bo mi się tu przyjemnie gra jakoś. Bacon, bacon. Więc ten odcinek jest nakręcony na tym samym serwerze, więc mam nadzieję, że wam nie będzie to przeszkadzać jakoś specjalnie. Bacon, bacon. Ała, ała, ała. Dobra, ten soldier padł. Znaczy soldier, żołnierz. Żołnierz. Ja po apteczkę bym chciał iść. O Jezu! Airstrike! Dobra, masz full zdrowia, w dupie stąd. O Jezu, soldierów! Kurde, masa teraz. Dobra, jednego zdjąłem, drugi przeżył. I on chyba Pyro zabił. No, nie jestem pewny. O, teraz właśnie ten Pyro się z nim wojuje, że tak powiem. O, ale go zabił. <laughs> Dobra, naprzód, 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 ludzie. Dobra, to mój koniec. Podleczę się, jeszcze zrobię jakieś, jak to się mówi po japońsku, harakiri. Chyba po japońsku. Może to się nie mówi po japońsku harakiri, ale harakiri to się mówi tak, że oni się przebijają tym mieczem, nie? Chodź tu! A, mam cię! Lol. Jeden strzał! No! Dobra, apteczka jeszcze tu świetnie, świetnie, świetnie. Ktoś mnie, gościu, trochę wystraszył teraz. Nie! O, cześć. To cześć też. No. Pyro! No, chciałem za to jeszcze wyciągnąć, ale już nie było czasu.
Znowu ten soldier, który udaje, że rocket jumpuje. I gdzie masz nick? Coś tam na J. Masz 14 punktów. A lol, zabił go! <laughs> Ale rocket jumpowanie, znaczy zabijanie z marketu tym sposobem jest nubowskie w chuj. Jeżeli nie umiesz market gardenować, to się kurwa naucz market gardenować, a nie używaj base jumpera. Bo to jest takie pójście na łatwiznę jak, nie wiem. Masakra, to jest strasznie łatwe przy tym. I to głupie jest, to zero satysfakcji z tego jest. Dobra, zabawa na 5 minut, ale później już nie. Dobra, i zaraz się zobaczymy na nowej mapie, więc znowu. Okej, jesteśmy znowu. Jest sprawa tego rodzaju, że <clears throat> to jest King of the Hill Badlands. Ponieważ wyrzuciło, znaczy nie mogłem dojść do żadnej drużyny, jak mnie przyniosło na serwer tamten, z tamtymi ludźmi. Tak jest czasem, tak się czasem dzieje i trzeba wejść po prostu, a już nie mogłem znaleźć tego serwera z powrotem, więc wszedłem sobie na mapę Badlands, na jakiś inny serwer. Mimo wszystko nie będzie chyba źle. Jakoś katastroficznie, myślę. Więc zakończymy sobie ten odcinek tutaj. I będzie ok. Dobra, skoczę sobie po apteczkę, bo trochę mnie tu uszkodzili. Lol, przycięło. <clears throat> Okej. Tutaj się jeszcze pod zdrowie. Uratuję tego demosia. Coś jakoś tak wolno biegasz. Nie wiem. Głupek. No. I na start, jak widzicie, wygraliśmy. Więc to może oznaczać, że to będzie dobry dzień dla naukowca. Cześć. Nie schowasz się przede mną. Ktoś się tu chowa? Tam się zawsze ktoś chował. Tam chyba jakieś ciało było. Zmienić na Harvest. Nie, ja przed chwilą na Harvestie nagrywałem. Nie, nie, nie róbcie sobie jaj. Nie chcę mi się szukać nowego serwera znowu. Nie chce mi się szukać nowego serwera. Ła. Nie wiem, co się dzieje, ale ostatnio jakiś taki error mi na pulpicie wyskakuje, ciągle mnie wywala. A jeżeli mnie wywali, to mi się wywala nagrywanie i to jest strasznie wkurzające, szczerze mówiąc. Apteczka, proszę. Okej. No to szukamy przeciwnika. No, już mam jednego. No nie dał mi go zabić.
No dobra, wypaliłbym się tak czy siak, więc lipa. Jestem 6-1 już, więc jest okej. Quick fix. Overcharge zwiększa tempo leczenia o 300% i zapewnia coś tam. Odporność na coś chyba. <clears throat> Nie podobają mi się te przecinki strasznie. Czasem tak przytnie na chwilkę i to strasznie wkurzające, szczerze mówiąc. Dobra, to nie ma sensu, bo zajdę ich od drugiej strony. Dobra, powinien być mój kill, a już jebać to. Nie wiem, co się stało, ale okej. Ja też potrzebuję medyka, gościu. Nie jesteś sam. O, jak go pięknie zdjęło, zdjąłem, lol. Ślicznie jest, strasznie padł. O, byłeś pomiędzy młotem a kowadłem, tak. Bardzo. Ach, chciałem go jeszcze zdjąć. Batalion? Naprzód. Kurde, poświęcił się demo, a fajnie się z nim grał. Nie! Dobra, dobra, dobra. Trzeba się wycofać. Stanowczo za dużo ich tu jest. Kurde, no chciałem dobrze, ale za mało zdrowia, żeby to wykonać. Jeszcze od tyłu chyba dostałem z czegoś. No cóż. Żeton klasy inżynier. Nigdy się nie bawiłem tymi żetonami, nie wiem, do czego one są. Ja wiem, że one są do craftingu, ale nie wiem czego i nie wiem po co. Jakie tak każdą broń można zdobyć sobie tak. Chyba że ktoś craftuje czapki, ale to jest bez sensu. Bo czapka skraftowana jest gówno warta tak naprawdę. Cześć. Medyk. No lecz mnie, ty paruwo. O Jezu, ja pierdolę, co za debile grają w tą grę. O lol. To był ładny double kill, trzeba przyznać. Sam się zabiłem. To był krytyk, jeszcze się nim walnąłem tak srogo.
Big Mark. A zobaczymy, co ten Big Mark wykombinuje. <laughs> Z małym działkiem chce się bić. Czy cokolwiek on tam chciał z nim zrobić. Dobra. Cześć, Big Mark. Witam ponownie. For fuck's sake! Wracaj tu! Ach, prawie. Kurde, grałem z takim nickiem, z takimi napisami japońskimi już. I to całkiem podobnymi, więc nie wiem. Nie mogę sobie przypomnieć, czy grałem z takim, czy innym, ale z pewnością innym. A to jest niemożliwe, żebym trafił znowu na tego samego gracza. Chyba nagrywałem nawet wtedy, więc jeżeli ktoś kojarzy, to może powiedzieć. O! Dobra, to było bez szans już. Ale to było dobre, nie, że scout dostał z celnego strzału prosto w ryj, to jeszcze. Kryta. No. Biedny Engie. Dobra, naprzód, naprzód. Dobra, idziemy dołem teraz. Dla odmiany. O! To musiało być przykre doświadczenie. Tu gdzie był Soldier. Pyro też może być, szczerze mówiąc. <laughs> Dostał w ryj. Dobra. Kolejny przeciwnik gryzie ziemię, tak bardziej nawadnia ją swoją krwią. Tak to trochę. Naprzód. Wracaj tu, kurwa. Serio go nie trafię? Ja pierdolę. Goniłem gościa tyle czasu i go nie trafiłem jeszcze. Dobra. Naprzód. No znowu mnie przycięło i rocket jumpa nie mogłem zrobić. For fuck's sake. Pff. No Jesus, nieważne. Chciałem, żeby wyszło dobrze, ale nie wyszło. Czyli można śmiało powiedzieć, weszło jak zawsze. Tak bardzo nie umiem grać w tę grę, Jesus Christ. Walcz, NG! Lol, nice.
Okej, przejęliśmy punkt. Idź pierwszy. Tak to się kończy. Bieganie z konstrukcjami. <clears throat> Chciałbyś uciec, co? A świecę cię, nie ma ucieczki. Uje. Okej. Wróciłem. Znów to samo. A ja mam 17-5. Jak widzicie, jestem na tej samej mapie. Więc ciśniemy dalej. Kurde. Szmato. No, kurwa, znowu mnie przycięło, ja pierdolę. Ja kurwa nie lubię takiego czegoś. Zabitych żołnierzy, on ma, lol. Z part do bazuki. <laughs> Przez takie przycięcia małe, sekundowe, kurwa, taki właśnie pierdolony ninja, kurwa! Jaki ninja snajper może mnie zabić, no. Bo ja se stanę tak na chwilkę i tyle. On ma łatwe zadanie. Ojej. Pał. Nie, czemu to na like side ciągle, lol. O, nie trafiłem go. Szmato, zabiłeś mnie ostatnio. I oczywiście, kurwa! Pierdolony pyro na plecach, bo kurwa czemu nie? Trzeba trzymać tradycję. Kurwa, karpia jeszcze w pierdol. Ech, normalnie już normalnie cierpliwość tracę. Dobra. <clears throat> Cześć. I znowu mnie przycięło, kurwa. Znowu mnie zabił pyro. Ech, nienawidzę tej gry. Nóż na spaja mi drpnął, no ciekawe. Póki co wygrywamy. Jednakże oni ciągle przejmują. Dobrze zmieniłem tą broń, Boże.
Won. No co, już! Już, kurwa! Won! Nienawidzę tych pyro. Jesus Christ. Apteczka, proszę. Dziękuję. Znowu mnie przycięło, Boże. Dobra. Boże, co tu się dzieje? What the fuck, no? Przestańcie wszyscy biegać. Znów ten pyro. <clears throat> Muchnę w trąbę. Nie wiem, czemu to zrobiłem w sumie, ale tak mi się to nie przyda. <sighs> Kabinetkus i naprzód. Póki co wygrywamy tak czy siak, więc jest dobrze. Wypierdalaj. Panie Pyro. Dobrze, że chociaż Pyro zabiłem. Sashimono straceńca. Bardzo fajny banner jest. Ostatnio grałem z nim bardzo często. Bo w sumie nagram z nim odcinek nawet. Jak będę grał normalną grę z Team Fortress, normalny odcinek. Bo tutaj nie mogę tego zrobić, bo to jest challenge w końcu. <clears throat> O, perfidny kryt w ryj. Co ty sobie wyobrażasz w ogóle? Wszędzie spaje, no what the fuck. Okej. Ma fajny też hit sound, jak możecie zaobserwować. Takie pę, jak z Mario. Bardzo fajnie brzmi, jak się zabija tym. No tak. Kto by się spodziewał, kurwa? Kogo innego? Po co demo? Po co 8 innych klas? Pyro. Ponarzekam sobie, bo na Pyro, bo naprawdę. Pyro z Chillisanterem to jest taka wkurwiajka. Zresztą Pyro ze wszystkim to jest wkurwiajka. Przegrałem. 3 sekundy zostały. I przegrałem. Ech.
Okej, mamy 200. O, dobijemy sobie 300 zabójstw na tym i kończymy. Czyli jeszcze 6 zabójstw. 6 zabójstw musimy mieć i będzie smakowo. Będziemy mieli już 300 zabójstw na direct hicie, więc to już jest bardzo duży wynik. Jeszcze tylko 200. I skończymy challenge. I zajmiemy się innymi seriami albo challenge'ami, czymkolwiek będzie. Ała, albo będę przyjmował challenge od widzów. O, to będzie też fajny pomysł. O, to się jeszcze zobaczy. Co się z wami dzieje? Co się ma z wami dziać, lol? O, airshoot, bitch. Airshoot, airshoot, bitch. Tu jest heavy. Tu jest heavy i cała ekipa. Mocnego pierdolnięcia tak zwane. O, szma to co? Nie, no nie, no to są jakieś jaja. Ja mam dość. Ja mam dość. Jeszcze 5 zabójstw. 5? Tak, 5 zabójstw jeszcze. Jeszcze wytrzymam te 5 zabójstw. Nie ma problemu. Co tu się dzieje, lol? To nie było zabójstwo. Deadringer. Jesus! 15 zdrowia mi zostało przez was. Kretyni, nie daliście mi go zabić. Ale była potencjalna szansa, że on mnie zabije. Mimo wszystko bym go zabił. Nie, nie, Pyro. Co to się dzieje, lol? Nie, Pyro! <laughs> Czemu wszyscy grają Pyro teraz? Nie czaję. To będzie najdłuższe 5 killi w życiu. Jak to tak będzie szło. Boom. I przycinka oczywiście. Kurwa na rocket jumpie. Bo czemu nie? Ja pierdolę. Ale chujowo idzie teraz, nie? O. Nie, nie, nie. Fuck you.
Fuck you so much. Czemu kurwa ja muszę być zawsze podpalony? For fuck's sake! Jeszcze nas trzymają jak kurwa jakieś lamusy, nie? Fuck you. Dobra. No i koniec. Mimo wszystko, to był dobry dzień dla naukowca. Jeden kill. Jeden kill. Jeszcze jedna runda. Jeszcze jeden kill. Oh yeah. Oh yeah. I can feel it. Jeden kill i kończymy nagranie, ludzie. Więc naprzód. Nie, żadnej zmiany. Ja chcę skończyć to tutaj. Tu i teraz. Nie ma żadnych zmian. <clears throat> Skauci i Pyro. To jest u mnie główna przeszkoda teraz. Jak gram tym direct hitem. Okej. Teraz już kończę nagrania, nie? Bo nagrałem parę odcinków pod rząd i mam dość, szczerze mówiąc. Zostawię sobie to na później. Tak mam parę odcinków do wrzucenia teraz tego. <clears throat> O, pięknie. Dobra, to jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. <clears throat> Jeszcze mikrofon spadł. Mi oglądało mimo tego narzekania mojego, bo czasem się wkurwię, nie? A jak każdy. Ale no więc do zobaczenia w następnych challenge i pa pa.